A dzisiaj o tym, czy kolor taśm ma znaczenie. Oczywiście chodzi o taśmy stosowane do tapingu twarzy po masażach twarzy. Na rynku jest wiele dostępnych kolorów taśm i rodzajów taśm. Ja tutaj mam trzy, czyli taka panterka, czarne i cieliste. Możecie spotkać białe, zielone, różowe, niebieskie i w odcieniach pastelowych. Czy to, jaki kolor przykleicie klientowi na twarzy, ma znaczenie? Otóż tak. Okazuje się bowiem, że taśmy o ciemnych kolorach, na przykład czarne, przyciągają promienie słoneczne. Dlatego pod taśmami może dojść najzwyczajniej do poparzeń słonecznych, czego na pewno nie chcielibyście życzyć swojemu klientowi. Więc jeżeli macie zamiar przyklejać taśmy na twarz po zabiegu, to polecam w jasnych kolorach, ale jest jeszcze inne rozwiązanie. Najlepiej zalecić klientowi, żeby nie wychodził, nie przebywał długi czas pod działaniem promieni słonecznych i najlepiej jest okleić klienta na wieczór. Są też pytania, czy w ogóle powinno się tejpować twarz po zabiegach manualnych twarzy, po masażach. Jeżeli chcecie takich informacji, serdecznie zapraszam na kursy Kobido by Ozi Spa, na których udzielam odpowiedzi właśnie na takie niuanse. Mówię za i przeciw, mówię o tym, jakie funkcje spełniają taśmy na twarzy. Do zobaczenia na kursie.